Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przyjdzie mistrzem, przejdzie parter, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Witam polskich patriotów, którzy zgromadzili się tutaj w sercu Warszawy pod biało-czerwoną flagą, której służymy i której służyć będziemy. Dziękuję, że tu jesteście i że bije tutaj dzisiaj tak mocno serce Polski. Dzięki wam. Dziękuję bardzo. Mimo że Polskę wymazano z map świata i Europy, to wolność Polaków żyła głęboko w sercu. Duch polskości i naszej wolności nigdy nie zginął. A tego poloneza wolności prowadzili i książę Poniatowski, i Tadeusz Kościuszko, i legioniści, i Konopnicka, i Orzeszkowa. Wszystkie te wysiłki i ta wolność spotkała się w roku 1918, kiedy ojcowie polskiej niepodległości, tak różni, w tak głębokim sporze politycznym,